Pięć nawyków, dzięki którym schudłem ponad czterdzieści kilogramów, ale to, co tutaj jest ważne, to jest to, że te nawyki pomogły mi też utrzymać tą wagę. Wiem, że dużo osób boryka się z tym problemem, że odchudzają się i bardzo często mają efekt jojo lub po prostu waga im wraca, dlatego polecam zastosować te nawyki, ponieważ dzięki nim właśnie schudłem, ale utrzymałem tą wagę. Polecam zasubskrybować ten kanał, regularnie dodaję tutaj filmy, dzięki którym będziesz wiedział, jak schudnąć i przejść transformację sylwetki. Zacznijmy tutaj od podstaw, żeby zgubić właśnie zbędne kilogramy, ogólnie tkankę tłuszczową, musisz po prostu być w deficycie, to jest najważniejsza rzecz, czyli po prostu musisz mniej jeść i więcej spalać, dzięki czemu po prostu ta różnica, ten deficyt, twój organizm będzie pobierał tą różnicę właśnie z tkanki tłuszczowej i tak w dużym skrócie działa po prostu odchudzanie. I dlatego właśnie ja tutaj polecam w ogóle wyrobienie sobie nawyków z tego powodu, że będzie to ważne, żebyś właśnie schudł, ale później żeby ta waga się utrzymała. I z nawykami jest tak, że zmusimy się przez jakiś czas, powiedzmy przez trzydzieści dni na to, żeby po prostu robić te nawyki, ale po jakimś czasie będzie to dla nas właśnie drugą naturą, bo będzie to naszym nawykiem, dzięki czemu po prostu to z nami zostanie, a to powoduje, że mamy po prostu dobrą formę i że po prostu waga cały czas jest nisko przez u nas trzymana, bo główny powód, przez który właśnie ludzie zaliczają efekt jojo lub waga im po prostu wraca, jest to, że po prostu oni podążają jakimiś dietami, a gdy tylko osiągną swój cel, to potem wracają do tego, co było, a to, co robili wcześniej, w ogóle spowodowało, że przytyli, dlatego tutaj to będzie po prostu ekstremalnie ważne, żeby to po prostu robić. To tak samo jak z myciem zębów, większość osób mycie zębów po prostu traktuje tak poważnie, że po prostu rano wstają, myją zęby, na przykład po południu i wieczorem tak samo i nie muszą się do tego zmuszać, żeby myć te zęby. I tak samo właśnie chodzi o to, żeby wyrobić sobie te nawyki, dzięki czemu będzie to dla ciebie jak mycie zębów, będzie to dla ciebie codzienność, będzie to dla ciebie formalność i po prostu nie będziesz musiał siłą się do tego zmuszać, tylko po prostu będzie to twoją drugą naturą i po prostu to już z tobą zostanie, dlatego to będzie ba- bardzo, bardzo ważne. I numer jeden, moim zdaniem najważniejszy nawyk, to u mnie to jest to, że ja po prostu praktycznie non-stop liczę kalorie, ja wszystko praktycznie mierzę cały czas. Na początku mierzyłem sobie to z aplikacją, a teraz już doszedłem do takiego poziomu, że tak powiem, że już jestem w stanie na oko stwierdzić, co ile ma kalorii. Aczkolwiek jeśli ty tego nie robisz, to polecam to po prostu zacząć robić na samym początku, żebyś sobie ogólnie wyrobił taką świadomość, dzięki czemu po prostu będziesz wiedział, ile sztuk, ile ma kalorii, dzięki czemu po jakimś czasie po prostu jak będziesz sobie przygotowywał posiłek, to już będziesz to robił dosłownie z pamięci, no bo nie ukrywamy, większość z nas codziennie praktycznie je te same rzeczy, z tego powodu po prostu będziesz wiedział, co jeść, w jakich ilościach, plus też na przykład jak będziesz jadł jakieś rzeczy takie niecodzienne, typu jakiś baton, lód, kebab, pizza, to też przez to, że zaczniesz liczyć po prostu tą kalorykę, zwrócisz uwagę na to, co ile ma kalorii i też będziesz bardziej świadomie podchodził do tego wyboru. Następnym razem, jak na przykład będziesz chciał zjeść całą pizzę, to jak sobie przypomnisz, ile to ma kalorii, to po prostu zastanowisz się dwa razy, albo na przykład zjesz mniej, albo na przykład palisz tą pizzę, bo zrobisz jakiś dodatkowy trening czy coś takiego, ale chodzi właśnie o to, że, żeby po prostu poznać zasady, żeby mieć świadomość, ile co ma kalorii, jakie co ma makroskładniki, dzięki czemu po prostu długoterminowo po prostu będziesz miał to wryte w pamięć, długoterminowo będzie to dla Ciebie dużym plusem, żebyś po prostu miał świadomość, co ile ma kalorii, co możesz jeść, co musisz unikać, w jakich proporcjach, także to po prostu będzie ważne, jak nie najważniejsze szczerze. Kolejnym krokiem to jest to, żeby po prostu cały czas chodzić najedzonym w ciągu dnia. To polecam tutaj zwiększyć sobie ilość chudego białka, które spożywasz w ciągu dnia. Z tego powodu, że białko po prostu spowoduje, że będziesz dużo bardziej najedzony ogólnie w ciągu dnia, plus też dlatego polecam sobie swoje dzienne spożycie białka podzielić na dosyć dużą ilość porcji w każdym posiłku, no bo po prostu to będzie powodowało, że będziesz bardziej najedzony, dzięki czemu utrzymanie niskiej kaloryki będzie dla Ciebie dużo łatwiejsze, bo jakbyś na przykład dzień w dzień jadł do każdego posiłku dwieście gram kurczaka, gwarantuję Ci, że przez rok czasu byś z automatu zjadał dużo mniej kalorii, bo ten kurczak by powodował, że jesteś cały czas najedzony. No i właśnie o to tu chodzi, żeby to sobie jeszcze bardziej tutaj ułatwiać. Krok numer trzy to będzie po prostu zwiększenie ilości warzyw w Twojej diecie. Z warzywami jest podobna rzecz i warzywa to jest jedzenie z kategorii low calorie dense foods, czyli one mają małą ilość kalorii, a są duże objętościowo, co będzie dla Ciebie fajne, żeby właśnie też być dużo bardziej najedzonym. Jak połączymy to jeszcze z dużą ilością chudego białka, to gwarantuję Ci, że przy tej, przy tym podejściu naprawdę będziesz po prostu w deficycie, a będziesz chodził cały czas najedzony. No wiadomo, jak chcemy zgubić zbędne kilogramy, a jesteśmy non-stop najedzeni, no to przychodzi nam to z łatwością i po prostu nie podjadamy, cały czas jesteśmy najedzeni, a waga nam ciągle spada, także myślę, że to jest duży plus. Dodatkowo warzywa, wiadomo, też to jest duże źródło witamin i minerałów, także pod tym względem też duży plus, na pewno to jest po prostu dla zdrowia dużo lepsze. Plus warzywa mają dużą ilość błonnika i błonnik też powoduje, że nasze jelita są dużo bardziej wypełnione, no i też ogólnie zdrowsze, dlatego też pod tym kątem po prostu polecam. Kolejną taką zasadą to jest po prostu wprowadzenie takiej zasady osiemdziesiąt do dwudziestu, czyli po prostu polecam w osiemdziesięciu procentach dziennego spożycia jeść takie w miarę zdrowe rzeczy typu ziemniaki, kurczak, indyk, ryby, jakieś warzywka, owoce, tego typu rzeczy, ale dwadzieścia procent możesz sobie dziennie lub raz na jakiś czas po prostu zjeść swoją taką ulubioną jakąś przekąskę typu jakiś batonik, jakiś lód, nawet jakaś pizza czy coś tego typu, bo wiadomo, że to nie jest tak, że jak raz zjesz sałatkę, to nagle będziesz miał sześciopak, to tak samo nie działa w drugą stronę, że jak zjesz sobie raz na jakiś czas, czy nawet codziennie jakiegoś małego batonika, czy jakiegoś cukierka, czy ciasteczko, to się nic nie stanie, ale ważne jest, żebyś po prostu kontrolował i też dlatego polecam po prostu mierzyć, co ile ma kalorii. Polecam z tego powodu zajrzeć do mojego Instagrama, bo regularnie właśnie dodaję tam filmiki, gdzie pokazuję, co ile ma kalorii. Dzięki temu myślę, że będzie to dla Ciebie łatwe, żebyś też mógł sam decydować, co chcesz zjeść, ale ogólnie polecam właśnie wprowadzić tę zasadę z tego powodu, że jak my chcemy, żeby po prostu właśnie waga nam spadła, ale żeby została, to musimy mieć taką strategię, którą będziemy w stanie przytrzymać do końca życia. No i moim zdaniem, jak będziesz tutaj, weźmiesz te wszystkie punkty pod uwagę, że będziesz, jest, jest to dieta, w której jesteś non-stop najedzony, plus możesz sobie pozwalać na czasem na jakieś chipsy, na jakiegoś batonika, na jakieś winko czy drinka, ale ciągle to kontrolujesz i wiesz, ile co ma kalorii, no to dzięki temu praktycznie w ogóle nie będziesz czuł, że jesteś na diecie, tylko będziesz jadł te rzeczy, które tak naprawdę lubisz, w odpowiednich porcjach, w odpowiednich proporcjach, dzięki czemu po prostu no, utrzymanie tej wagi później będzie dla Ciebie po prostu łatwe. Kolejnym takim krokiem jest po prostu zwiększenie spożywania ilości płynów w ciągu dnia. Ja ogólnie polecam tutaj trzy, nawet cztery litry wody dziennie, z tego powodu, że też woda wypełni nam żołądek, dzięki czemu też z automatu po prostu będziemy jedli mniej, bo będziemy dużo bardziej nasyceni. I ogólnie z wodą jest też tak, że czasami nasz organizm daje nam sygnały w postaci pragnienia, a nam się, a my to mylimy, że jesteśmy głodni. Dlatego następnym razem, jak na przykład będziesz głodny lub będzie ci się wydawało, że jesteś głodny, polecam po prostu napić się dosyć dużej ilości wody i gwarantuję Ci, że w większości przypadków ten głód Ci po prostu przejdzie. I ogólnie polecam taką strategię, że gdy rano wstajesz, od razu wypijaj dwie duże szklanki wody, dzięki czemu od razu się nawodnisz po całej nocy i jest to po prostu zdrowe. Też ogólnie polecam właśnie pomiędzy posiłkami pić dos-, dosyć dużą ilość ogólnie wody, no bo właśnie to też będzie powodowało, że jak będziesz dłużej nasycony, plus też jak, jak zjesz jakiś posiłek i się napijesz, to też z automatu po prostu będziesz miał dużo bardziej wypełniony żołądek, co będzie powodowało, że jesteś dużo bardziej najedzony po prostu. Kolejnym takim krokiem będzie aktywność i tutaj tak naprawdę mam dla Ciebie dwa tipy. Numer jeden no to jest po prostu wprowadzenie sobie treningu siłowego, z tego powodu, że osobiście na mnie trening siłowy działa bardzo fajnie pod kątem po prostu samopoczucia. Jak robię na przykład taki trening w ciągu tygodnia, to od razu z automatu mam dużo więcej energii, po prostu czuję się lepiej. Plus też trening pasywnie Ci przyspieszy metabolizm z tego powodu, że rozbudujesz sobie masę mięśniową, dzięki czemu Twój organizm będzie spalał dużo większą ilość kalorii w ciągu dnia, bo będzie wydatkował energię na to, żeby utrzymać w ogóle tą masę mięśniową, także pod tym kątem to jest fajne. No i wiadomo, też taki bonus, myślę, że dużej ilości osób to zależy, że po prostu trening siłowy jest po prostu najlepszy, żeby rozwinąć i zbudować fajną, wysportowaną, atletyczną sylwetkę. Nie ma lepszego treningu, bo tutaj masa mięśniowa powoduje, że nasze ciało fajnie wygląda, dlatego po prostu polecam. I tutaj znowu polecam jak najbardziej trening full body workout. Dwa razy w tygodniu, myślę, że dla większości osób będzie wystarczająca ilość. Znowu, jak my chcemy właśnie, żeby nasza waga została i żebyśmy utrzymali tą naszą formę, to znowu musimy wybrać taką aktywność, którą my jesteśmy, którą będziemy w stanie robić latami. Z tego powodu trening full body workout jest fajny, bo go wystarczy, żebyś robił dwa trzy razy w tygodniu i to już wystarczy. Możesz go robić wszędzie, nawet to może być taki trening domowy, kalisteniczny, na ciężarze ciała. I właśnie znowu to jest pod tym względem fajne, że jak sobie pomyślisz, że musisz robić trening dwa razy w tygodniu, powiedzmy do końca twojego życia, no to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że faktycznie będziesz to robił, a jak ja bym ci teraz powiedział, że musisz na siłownię chodzić do, już do końca życia pięć sześć razy w tygodniu, prawdopodobieństwo tego, że będziesz to robił, jest ekstremalnie niskie. Kolejną tutaj jeszcze właśnie rzeczą, jeżeli chodzi o aktywność, to jest po prostu szczerze po prostu nabijanie kroków. Ja polecam tutaj sobie taką wybrać minimalną ilość dzienną, którą po prostu będziesz robił. I znowu kroki pod tym kątem są fajne, że jest niski koszt, duża korzyść. Jakbyś robił na przykład dziesięć tysięcy kroków dziennie, to byś spalał dodatkowe pięćset kalorii, dlatego też ułatwi Ci to po prostu, że będziesz spalał dużo większą ilość kalorii w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, dlatego polecam to robić. Kroki są pod tym względem fajne, że nie trzeba tutaj poświęcać jakiejś czasami dodatkowej ilości czasu, jak na przykład byś musiał iść się pobiegać, to byś musiał wybrać specyficzny dzień i godzinę, że pół godziny czy tam godzinę biegasz, czy robisz jakieś cardio. A z krokami jest tak, że tak naprawdę możesz przejść się do sklepu, możesz wyjść w przerwie pracy na krótki spacer, możesz zaparkować dalej samochód i po prostu przejść się nawet do tej pracy. Dzięki czemu chodzi o to, że po prostu kroki możesz nabijać w ciągu dnia, nie musi to być tak, że idziesz i robisz dziesięć tysięcy w ciągu jednego spaceru, tylko na przykład tu wyjdziesz sobie na pięć minut, tam wyjdziesz na piętnaście, tam na pół godzinki i zanim się obejrzysz, masz już właśnie dziesięć tysięcy kroków zrobione. I właśnie pod tym kątem będzie to ważne, bo zależy nam na tym, żeby wyrobić to jako nawyk i znowu będzie to po prostu ekstremalnie łatwe, żeby zostało to dla Ciebie latami i jest dużo większe prawdopodobieństwo, że tak faktycznie będzie, niż jakbyś miał, miał biegać, to po prostu, no myślę, że to może być ciężkie. Nawet ostatnio miałem na konsultacji właśnie pewną osobę i mówił właśnie, że on schudł wcześniej, bo biegał, ale ogólnie <laughs> nienawidzi biegać i było po prostu tak, że on faktycznie schudł, ale po jakimś czasie waga mu zaczęła wracać, bo on po prostu nie lubi biegać i no i mu to wróciło, bo nie lubi biegać, a to powodowało, że on chudł, to była jego strategia. No to wiadomo, że jak my coś musimy się zmuszać, żeby coś robić, no to to, że to utrzymamy przez lata, no będzie no ekstremalnie niska na to szansa. Także też polecam właśnie patrzeć się na to w tych kategoriach. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć właśnie więcej na temat diety elastycznej, jak możesz jeść swoje ulubione przekąski trenując dwa trzy razy w tygodniu i gubić zbędne kilogramy, zobacz do mojego opisu, jest tam bezpłatne szkolenie, gdzie dokładnie przedstawiam krok po kroku, jak możesz wprowadzić dokładnie to samo u siebie, nawet już dziś. Także polecam. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.